Zdejmować za późno.
Kawę wypij.
Potem. Pójdę wedle świerczków, bo tam najczęściej siadają.
Głupi ten Dunlop.
Po co nam to mówić? Jemu powiedz. A poza tym ci powiem, Zyzol, że może on i głupi, ale swój rozum ma.
Swój ma, jak to głupi.
Jak kto ma swój rozum, ten głupi nie jest po mojemu. Po mojemu głupie są te, co cudzy rozum mają. Z rozumem jest jak z butami. Własne buty masz, to choć stare i ciężkie, a wszędzie dojdzie. A cudze, jak za duże, to z nóg lecą, jak za małe, to piją, obcierają. Przejdziesz kawałek drogi, nogi se pokancelujesz. I stoisz, jak ta dupa.
A co? A boso tam nie dojdzie?
Gdzie?
No tam, gdzie w tych za małych idzie, ten co mówisz.
Ja o rozumie mówię.
Rozum? W butach?
E, idź ty sam głupi jak but.
<laughs> Cholera jasna.
Co się stało?
Baby to są jak rany.
A co, co?
<laughs> Utopiła się jedna.
E, młoda? Młoda?
Młoda cholera.
Baby to głupie są. Pływać jedna z drugą nie umie, a do wody.